Dzięki.
A co chłopaki robicie?
Naprawiamy łóżko, które wczoraj zamówiłem i już się popsuło.
Czego ty chcesz łyczka?
Coca-Coli pewnie.
Coca-Coli?
A ja mam Coca-Colę do swoich napoi.
Ale mogę łyczka?
Małego.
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 Chodź, Filip, pomożesz mi. Trzymaj go tutaj. Trzymasz?
Mhm. Nie pęknie.
Chłopaki naprawiają. Może coś z tego wyjdzie. Ale wiecie, tutaj nie ma też sprzętów, nie? Bo też żeśmy nie, nie zwieźli wszystkiego, więc tak naprawdę trochę tam rzeźbimy.
A, rzeźbimy.
Chłopaki rzeźbią w tym, co mają. A za dużo nie mają.
Trzymasz?
Tak. Mam nadzieję, to nie będzie jak kroca.
Dobra, puść.
Że jak się tak rozciąga, to tam tylko fiu.
Już trochę go naprostowałem.
Pytałam się dzieciaków, co im się podobało najbardziej w półkoloniach na, w chałupach. To mówiły, że prace kreatywne, wiecie?
Podobnie?
No i nie chciały w ogóle chodzić na ten, na wodę. Aż dziwne. A czemu? Dlatego, że może mają przesyt.
Czyli?
Może za dużo już mają tych, tych zajęć na wodzie. Tych windsurfingów.
Walut. Przykro, dam ci mandzia, mandacik.
Musimy się, Filipku, wziąć za obiadek.
Ma, dam ci mandacik.
Co ty na to? Robisz ze mną obiadek, Fifcio?
Tak. Dam ci mandacik.
Dobra. Dobra, dałaś mi Zuzanka, tak? Filipciu. My żeśmy się podzielili z Łukaniem. Łukanio gotuje, ja sprzątam. I przyznam wam się szczerze, że nawet nigdy jeszcze nie ogarniałam tej kuchenki elektrycznej.
Cio, pomożesz mi?
Dobra.
Potrzebuję, żebyś przeszedł z tamtej strony i go zaparł.
Zuza, to może ty mi pomóż.
To znaczy zaparł. Co? To znaczy zaparł.
No chodź, ty mi pomożesz.
Żeby ten hamak tutaj, o, żeby się nie...
W obiedzie. Weź otwórz to.
Żeby co?
Co?
Żeby się nie przewrócił.
Ale ja będę za brudna.
Tak.
To wiem, o co ci chodzi.
Brałeś, kochanie, do tego jakiś olej, czy tak bez tego?
Tak, trochę tak.
Troszkę oliwki dawałeś. Dobra. No daj, Zuzanka. Chodź tu.
A ja chcę być brudna.
To tu widać fajnie.
Nie jest brudno.
Ale będę miała ręce w tym.
Dam ci mandacik.
Misiek, weź stań tu na środku.
To chodź, będziesz mieszała teraz to mięso.
Nie, nie chodzi do dołu, chodzi, żebyś na mnie napierał. Bo ja napieram na, na ciebie.
Tu masz.
O!
A ja mam to jakoś rozdziabdziać? Coś takiego?
Tak, rozdziabdziaj to.
Okej.
Rozdziabdziaj to.
Może nie aż tak.
Łukanio, na ile musi być ustawione?
Na sześć siedem.
Zaraz będzie ci bardziej skwierczało.
No, żeby mi to kurde nie wyskoczyło.
No, tamte były lepsze siły.
Zuzaneczka gotuje. Dzisiaj jest z mamuśką. Więc będzie dobry obiad. Zuzanna jest najlepszym kucharzem. A chłopaki skręcają, czyli każdy jest, słuchajcie, na swoim miejscu. Filipek już głodny. Całą <laughs> samą sałatę, surówkę je.
Ja nie wiem, Zuzia, daj mi już.
Dzwoniłeś do babci?
Eee,
Tak.
No i co?
Ucieszy się, ucieszyła się.
Ucieszyła się? Czyli przyjeżdża z nami babcia Mireczka? Superancko. Zuzanno, jak tam twój sosik?
ja już prze, prze, ja przejąłem.
Zmniejsz temperaturkę.
Temperatura.
E, wiesz co, Zuzka, możesz zrobić? Zobacz, jak chlebek jest. Czy już są fajne zapiekanki. O, prosiłam Zuzę.
Temperatura. Jest piana, no buja.
Zuza, zobacz.
Próba.
Jeszcze dwie minutki. No.
No i dobra. To zaraz będzie obiadek. Czyli fajnie, czyli przyjeżdżamy za dwa tygodnie z babcią Mireczką.
No nie chcę przecież sobie wracać.
Ty, a te chłopaki weź szybko wyjdź. To co to są za chłopaki?
Może ich zauważysz? A jakie maluszki.
No, a to za chłopaki są?
Nie, ej, nowi są jakieś.
A to z Tymek z nimi lata?
To jest Mikołaj.
A, to Mikołaj z nimi, tak? Lata.
No.
A ten w czarnym to kto to jest?
Nie wiem, jakiś nowy. Jakiś. Sos, mój styl kamaleon, flow.
Wiesz, takie dzieci na boisku u nas mają tak zielone, jaskrawe włosy, że to pięk patrzy. No nie.
Czy ja bym pozwolił mi takie włosy?
Patrz.
No to.
I na dechę na pół. Stopy mają stać na tej linii. Na ugiętych kolanach, plecy proste, łapiecie za V, podnosicie żagiel, łapiecie sobie za bom po dwóch stronach, dobra? Potem noga, która jest bliżej rufy, idzie w prawo. Ręka, która jest bliżej dziobu, przechodzi nad ręką, która jest już na bomie. Widzicie, jak mam ręce? Przesuwamy nogę, zmieniamy rękę. Dobra? Próbujcie sobie teraz.
Za tą czarną linkę.
Nogi musisz mieć. Patrz. Wyobraź sobie, że tu jak jest ta strzałka, tu jest oś dechy, co nie? I musisz mieć środek stopy na tej linii. No i drugą tak samo. No. To czarny bierzesz. Łapiesz sobie za V startowy. Mhm. Ręce kładziesz. Jedna tu, druga tu.
Mocno trzymasz, no.
Teraz tak. Stopa, która jest bliżej rufy, która to jest u ciebie? No, idzie do tyłu, ale dalej jest na tej osi, co nie?
Przesuń ją po prostu bliżej turów.
Przesuń nogę.
Przesuń.
No, teraz rękę. Pamiętasz, którą?
Tak, tak.
No. Co teraz?
Noga czy ręka?
Nogę i rękę. Noga.
Ale to ja też kiedyś tak sobie zaciągnąłem dietetkę na palcu, bo się spytałem ojca, co się stanie.
Lewą nogę przekładasz przed paletę.
Ojciec powiedział, co to no. Każdy, każdy musi się tego nauczyć.
No i zmieniasz rękę.
Chcę iść do wody, ale
Najlepiej jest zrobić już ta końcowa ręka, noga naraz. Ale dobra, i teraz jeszcze tak. Czekaj. Zejdź na chwilę. Już jesteście w tym momencie. To nogę lewą w tym przypadku, tą bliższą dziobu, nie kładziemy już na osi, tylko ją kładziemy pod skosem tak, żeby patrzyła na paletę, dobra? Dobra, teraz sobie.
Albo tutaj nawet na zewnątrz rowerami.
Dobrze, dziękuję. Ogólnie na wodzie będziemy robić tak, żeby był tutaj kąt dziewięćdziesiąt stopni między żaglem i deską. No ale tutaj nie mamy na razie tyle miejsca. Dobra, tylko nogę ogólnie, jak wchodzisz na deskę, to na szerokość bioder. Nie rozstawiamy tak, bo wtedy masz mniejszą równowagę. I na osi deski. Musisz dać nogi trochę do góry jakby. No. Ręce wyprostowane.
Jak będziemy chcieli płynąć, to co robimy? Przechodzimy nogami i rękami do tyłu.
Prawa ręka tu.
Super. I jeszcze nogi.
Eee, tutaj jest wieszaczek, widzisz
Prawa ręka.
I proste ręce.
na
Lewa ręka tu.
Super. I zobacz, żagielek też przed sobą, na środku deski.
A ona ma paletę.
Bo jak on będzie nam gdzieś z tyłu wisiał, to deska nam będzie skręcać gdzieś, obracać się, a jak chcemy płynąć, to zobacz, na
Ale już ma wkręcone, nie?
Tu właśnie widzę, że tu jest zamontowana.
środku deski przed sobą. Ok?
A.
Dobra.
Trzeba wykręcić z deski.
Dobra.
To możemy spróbować w wodzie.
No, dobra, chodź, lecimy.
Deskę już mamy, jeszcze spróbować jedną rzecz, żeby połączyć deskę z
Po plecami do wiatru, tam wieje, tak?
Zobacz, gdzie jest wiatr.
żaglem.
Z tamtej strony, więc musisz...
Nie obracaj się tylko żaglem do wiatru.
Plecami musisz iść.
Ale uważaj, żeby się nie potknął.
Podniesiemy sobie, ja ci pomogę. Powoli, powoli wyciągamy, no. Złap sobie już.
So let me check if we have a time today on the lesson.
Dobra, co robimy na kolacyjkę? Mmm, wszystko dobre.
Tata, oni, ale oni mają inaczej niż my.
No inaczej, nie?
Tak.
Jeden ruch. Jeden zdecydowany ruch.
Co, Filipku, robisz?
Jajka.
Jajeczka sadzone?
Tak.
Dawaj, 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 wpuszczaj.
Ale będzie czad.
Dobra, i do. No i kolejne, kolejne jajko.
Smaczne.
O.
Mocniej. Raz, jeden taki ruch. O, i już. Pięknie. Dobra, okej. Super. I tak, to do wyrzucenia, bo to już nie ma więcej jajek.
Na pewno?
Na pewno. I zaraz wrzucimy jeszcze. Część jajeczek.
Jej!
Dawaj jeszcze ze trzy wbij.
O, nowe! Ale zimne.
Zdecydowany ruch, jeden najlepiej. O, pięknie. To było mistrzostwo. Ekstra. Dawaj. Jeszcze. O. Pięknie to robi.
Mama, to jest normalne? Że tak o. Że tak siedzę na, na mnie na przykład.
Oho. Ale będzie pycha kolacyjka.
Dobra. No. O, Filip rośnie na kucharza, powiem wam. Jeszcze jedno wbij.
No na pewno.
Mocno. Je- jeden ruch.
Mocniej.
Jeden powie. O, już.
Oj.
Pięknie. Tylko bez skorupek, żeby tam nie wpadły skorupki. No dawaj. Ten. Ty nie wpisałeś chyba tego kodu, nie? Wcześniej. Dlatego nie mogłeś, tak?
Czemu ja mam, nie wiem, jakiś chiński, chiński, co to się stało? Ej, bo ja nie rozumiem. O. Dokończ rejestrację?
Już jajka?
Dalej.
Jak te frytki, twoim zdaniem?
A musisz zapłacić.
To spróbuj.
Nie no, mam opłaconego Netflixa.
Filip próbuje fryteczki.
Już co, ja mam kilka różnych kont na Netflixie.
Jak?
Czekaj.
No, spróbuj. O, chyba dobre, co?
Ho, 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 ho. Parzy!
A, dobre. Okej.
Nie serce jej Blade, ja chcę Blade.
What the hell, mama?
Mówię jej next day, next day.
Poczekaj chwilę, poczekaj.
Mają hej, ale ja chcę cash, nie serce jej.
Pisze mi
Mówię, ja chcę blade.
On chce love, ja chcę Blade. Mówię jej, next day.
Mówię jej, next day.
Mm.
No i teraz to.
Hej, ale ja chcę cash, nie serce jej. Ja ona chce blade, ja chcę blade.
Ona chce love, ja chcę Blade. Mówię jej,
Mówię jej, next day.
Tak? Nie, czy siódma mila? Nie pamiętam.
O, ja byłam kiedyś na wagarach w, li w liceum na tym filmie w Warszawie z
Ósma mila, o.
Jak, tata?
chłopakiem.
Ósma mila.
Wiesz?
Wiem, kochanie, ja też byłem chłopakiem.
Jak?
Mm.
Co?
Ósma mila. Kiedyś byłem murzynem. Grałem w kosza.
Wytnę to.
to nie to chyba.
Kochanie, byłeś kiedyś murzynem?
Tak, byłem murzynem, wysokim murzynem.
Wow.
I grałem w kosza.
Tak jak ja chudą szatynką.
Ale to jak się nazywała ta piosenka? Tata, jak się nazywała ta piosenka?
Misiek, siadaj do jedzenia. Eminem.
Nie jestem Uberem, tylko Pikiem.
A, tak!
I co my tu mamy dzisiaj, Filipku? Opowiedz nam, co ty tworzysz?
No, komiks.
No komiks, a konkretnie?
Strony.
A na tych stronach co będzie?
Generał Ban.
Generał, okej. Czyli będą walki, podejrzewam, tak?
Ale jak już zrobiłam trzynaście stron.
Nieźle.
Jak to zrobię, to będzie trzynaście i potem tutaj będzie czternaście.
A do ilu chcesz robić? Myśl- Myślałeś?
Nie wiem.
Nie wiesz. Dopóki będziesz miał pomysły.
Tak.
Okej, dobra. Super, to twórz, nie?
A teraz będę robił drugą część.
Okej. Albo trzecią.
No.
Okej. To ja ci nie przeszkadzam, ty sobie pracuj.